Przybliżając Państwu w dalszym ciągu portret artysty, czyli Janusza Kaźmierczaka, chciałem Państwu powiedzieć, że on za chwilę będzie tutaj śpiewał piosenkę zoologiczną dla sepleniących. Będzie tam mowa o różnych zwierzętach i dlatego tytułem wprowadzenia coś autentycznego. Otóż pewnego razu przybiegł on na próbę i powiada tak: wiecie co, oglądałem tego 40-latka i widziałem tam tak ten film o tym polowaniu. Fajny film, wiecie co, jadę w niedzielę do Włoszakowic na polowanie. Mówi, no Janusz, ty się opamiętaj, co ty robisz. On mówi, jadę i potem wam opowiem, jak to było. No i rzeczywiście na drugi tydzień, po niedzieli, Janusz wraca, jakiś taki uśmiechnięty, no i szczęśliwy, pytamy go, no jak ci tam poszło na tym polowaniu? O, dobrze, wiecie, no leśniczy to swój człowiek, znajomy, nie? To najpierw dali mi taką flintę, pokazali mi, z której strony się trzyma, gdzie się strzela, żebym się nie zabił przypadkiem. Potem zupełnie jak na tym filmie było, mówię wam, postawili mnie w takie krzaczki, dali mi tę flintę i ja czekam, nie? Czekam, czekam, wreszcie patrzę, idzie na mnie taka dzika świnia, więc ja się złożyłem, wystrzeliłem, a ona nic, pewno widocznie była głucha, nie? No więc ja się złożyłem drugi raz i strzelam drugi raz, a ona znowu nic, ale widać, że się zdenerwowała, bo ruszyła na mnie, więc rzuciłem to żelastwo i zacząłem zgolać i uciekam, i uciekam, wreszcie ona się tam gdzieś tak jakoś zatoczyła, złapałem taką krykę, obróciłem się, walnąłem ją dwa razy w łeb i ją ubiłem. No wiesz, powiadam Janusz, to ty jednak jesteś odważny, bo jakby mnie taki dzik gonił, to ja bym chyba narobił w portki ze strachu. A on na to, ha, a jak myślisz, na czym się ten dzik poślizgnął?
W Lesnie co rósł to atrakcji, psy bywo na każdym kroku, a zaś jedną atrakcją mamy od Łyńskiego roku. Bo tam w parku tysiąclecia, w krajobrazie i naturze, założyli nam zwierzyniec, czyli zoolog w miniaturze. Są tam łowce kameruńskie, które bardzo głośno becą. Dzikie świnie spacerują i bazanty sobie sksecą. No a w jednym ogrodzeniu dzikie sarny trowkę jedzą. Łobok sarny oswojone na ławeckach sobie siedzą.
Ptoki tam są tyz rozmaite oraz kolorowe pawie. Takie małe śmieszne kury i łabądź pływo postawie. Oprócz tego dzikie kacki gęś gęgawo z miną wazną. Jak parkowy zbraknie drobiu, to ją pewnie zaraz zarzną. Miesko tam syryjsko koza, sopy prace i kucyki. Jest papuga na obrozku i karmiciel zdziebko dziki. Oprócz tego są dwa tchórze, co mnie bardzo zastanawia, bo my przecież w Lesznie mamy różnych tchórzów całe stada. Tym, co zoolog założyli, to pochwała się należy. Chociaż moim skromnym zdaniem kolekcję trzeba poszerzyć i pokazać publiczności leszczyńskie kameleony, co zmieniają kolor skóry w zależności skąd wiatr wionie. I co jeszcze najważniejsze, trzeba by między ksokami ustawić wielgachną klotkę z najprawdziwszymi małpami, bo wtedy każdy zyniaty, gdy się zadospindą młodą, może przysiąc swój stary, ze na małpach był w zoologu.